Mamy przyjemność zaprezentować Państwu urządzenie do pomiarów i ustawiania narzędzi Haimer Microset UNO w wersji Premium, które to umożliwia wstępny pomiar i ustawianie narzędzi poza obrabiarką w trybie manualnym. Jest to udany kompromis pomiędzy atrakcyjną ceną zakupu a możliwościami rozbudowy w przyszłości. Urządzenie w zależności od wersji umożliwia przejazdy w osi X na poziomie 400 mm, a w osi Z jest to 400 bądź 700 mm. Bazą urządzenia jest stabilny temperaturowo korpus z żeliwa szarego, a najwyższą jakość i dokładność pomiaru gwarantują m.in. liniały Heidenhaina, prowadnice i łożyska dostarczane przez Bosch Rexroth oraz telecentryczna kamera IDS o wysokiej rozdzielczości i 36-krotnym powiększeniu krawędzi tnącej. Pulpit urządzenia posiada szereg klawiszy funkcyjnych, umożliwiających m.in. zaciąg narzędzi, indeksację obrotów wrzeciona o 90 stopni, a także dodatkowe źródło światła. Pozostałe funkcje jesteśmy w stanie uruchomić z poziomu dedykowanego specjalnie oprogramowania MicroVision, cechującego się niezwykle przyjaznym interfejsem użytkownika, z możliwością wywołania w szybki sposób najważniejszych funkcji za pomocą ekranu dotykowego bądź fizycznej klawiatury i myszki. Aby dokonać pomiaru, należy wybrać jedną z wielu dostępnych funkcji pomiarowych. Bogata biblioteka, a także możliwość samodzielnego tworzenia makr programów pomiarowych pozwala realizować najtrudniejsze zadania z obszaru presettingu. Po najechaniu myszką na daną funkcję pomiarową wyświetla się użytkownikom informacja o jej przeznaczeniu, a dzięki opatentowanej funkcji Edge Finder urządzenie automatycznie wykrywa kształt ostrza i tworzy dwie przecinające się linie pomiarowe, których punkt przecięcia jest wynikiem pomiaru. Dodatkowo, poza pomiarem wartości bezwzględnych, możemy również wykonać pomiary odcinkowe, przyrostowe, pomiary kątów lub promieni. Jedną z najczęściej wykorzystywanych funkcji dostępnych już z poziomu pulpitu jest Sigma, polecenie, dzięki któremu użytkownik presetera jest w stanie bardzo szybko zmierzyć maksymalne wychylenie narzędzia zarówno w osi X, jak i Z, czyli to, co jest dla niego najważniejsze. Urządzenie wyposażone jest standardowo m.in. w wysokiej jakości estetyczny stolik dedykowany preseterom ze specjalnym miejscem na komputer sterujący, adaptery narzędziowe, a także uchwyty narzędziowe. Jedną z najczęściej zamawianych opcji jest tzw. pakiet technologiczny, w którym to klient otrzymuje funkcję Edge Finder, czyli wyszukiwarkę krawędzi, dzięki której ustawianie narzędzia w polu widzenia kamery jest dziecinnie proste. Za pomocą punktaka laserowego można szybko ustawić kamerę w obszarze krawędzi ostrza, bez konieczności jednoczesnej obserwacji położenia kamery, narzędzia oraz wyświetlanego na ekranie obrazu.
Dodatkowo w skład pakietu wchodzi podświetlenie ostrza LED, umożliwiające podgląd rzeczywisty mierzonej krawędzi. W ten sposób jesteśmy w stanie bardzo szybko wychwycić zużycie narzędzia, ewentualnie znaleźć wykruszenia. Ostatnim elementem pakietu jest funkcja sterowanie przez dotyk, która zwalnia sprzęgło kolumny pomiarowej już po dotknięciu pochwytu, dzięki czemu praca z urządzeniem jest zdecydowanie łatwiejsza w porównaniu do innych preseterów. Urządzenia serii UNO mogą być wyposażone opcjonalnie w drukarkę etykiet bądź drukarkę systemową, umożliwiającą wydruk szeregu informacji o mierzonych narzędziach. Użytkownik ma możliwość wydruku danych zaraz po pomiarze bądź zbiorczo po dokonaniu pomiaru całego zestawu narzędziowego. Dane jesteśmy w stanie generować według wielu dostępnych szablonów, uwzględniając w tym także kody QR. Większość urządzeń doposażamy także w tzw. śruby dokładnego przesuwu, aby użytkownik urządzenia miał możliwość precyzyjnego ustawienia środka pola widzenia kamery na mierzonej krawędzi. Jeżeli potencjalny użytkownik presetera ma w swoich zasobach sporo narzędzi tokarskich bądź uchwytów Capto, warto rozważyć indeksację wrzeciona, która pozycjonuje uchwyty w określonych położeniach co 90 stopni dla uchwytów tokarskich bądź 120 stopni dla uchwytów Capto. Szybka indeksacja pozwala na łatwą orientację wrzeciona w odpowiedniej pozycji kątowej w celu łatwiejszego i szybszego pomiaru narzędzi tokarskich czy też narzędzi zamocowanych w uchwytach Capto. Kolejnym rozwiązaniem dla klientów zainteresowanych pomiarami i ustawianiem narzędzi tokarskich jest wyposażenie urządzenia w dodatkową kamerę. Presetery narzędziowe najczęściej wykorzystywane są do pomiarów narzędzi w osi X i Z, ale jeżeli posiadamy sporo narzędzi tokarskich, warto na etapie specyfikacji urządzenia zastanowić się właśnie nad dodatkową kamerą, która umożliwi nam szybki pomiar również w osi Y, wskazując różnicę pomiędzy krawędzią ostrza a osią obrotów wrzeciona, co w efekcie znacznie przyspieszy proces ustawienia narzędzi na tokarkach, a co więcej zyskamy pewność, że krawędź skrawająca znajduje się dokładnie w osi obrotu obrabianego detalu. Jednym z najczęściej zadawanych pytań, jakie padają podczas konfiguracji, jest pytanie o możliwość komunikacji presetera z obrabiarkami CNC. Mamy tutaj cały szereg możliwości, poczynając od najczęściej stosowanego rozwiązania, jakim jest przesył danych mierzonego narzędzia za pomocą sieci LAN przy użyciu postprocesorów, dalej poprzez kody QR drukowane bezpośrednio po pomiarze i kończąc na coraz popularniejszym rozwiązaniu, jakim jest zapis na czytnikach RFID. W przypadku komunikacji za pomocą sieci LAN konieczne jest dopasowanie właściwego postprocesora pod system sterowania obrabiarki i zapewnienie komunikacji sieciowej. W przypadku kodów QR zaraz po wykonaniu pomiaru drukujemy etykietę z wynikami, a następnie dzięki specjalnemu skanerowi połączonemu z pulpitem sterowniczym obrabiarki jesteśmy w stanie przenieść niemal automatycznie zmierzone wartości pomiarowe do systemu sterowania obrabiarki. Transfer za pomocą kodów RFID jest opcją najbardziej złożoną ale także umożliwiającą przeniesienie największej ilości informacji. Przenoszenie danych w sposób usystematyzowany znacznie przyspiesza czas przygotowania narzędzi, a co więcej, podnosi jego bezpieczeństwo. Rozwiązania te za każdym razem są dobierane pod kątem możliwości i oczekiwań naszych klientów. Każde z urządzeń, niezależnie od napędów w poszczególnych osiach, jesteśmy w stanie doposażyć w ręczny czytnik RFID, umożliwiający odczyt, a także zapis danych na nośniku wklejonym w uchwyt narzędziowy. Zapraszamy do kontaktu z naszymi pracownikami.